Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wielu z Was na pewno w swoich zasobach ma filtry I R, czyli takie właśnie filtry. Dziś więcej o rodzajach tych filtrów i ich zastosowaniu. Bo nie wiem, czy wszyscy zdajecie sobie sprawę, że filtry I R są w dwóch różnych odmianach oraz w wielu długościach fal. Więc dzisiaj więcej o filtrach I R w astronomii, a szczególnie w astrofotografii. Zapraszam. Filtry I R, czyli filtry podczerwone. Jak już wspomniałem na wstępie, są dwa rodzaje takich filtrów. Zapewne spotkaliście się z filtrami I R-Pass i I R-Cut. To dwa zupełnie różne filtry. Filtr I R-Pass to filtr przepuszczający podczerwień. Filtr I R-Cut to filtr odcinający podczerwień. Więc są to zasadniczo dwa różne rodzaje filtrów, mimo że obydwa pracują w warstwie podczerwonej. I dziś więcej o tych filtrach, o rodzajach filtrów I R-Pass, bo też są różne, o ich zastosowaniu w astrofotografii i czy mają sens w astronomii obserwacyjnej, wizualnej. Więc dziś materiał poświęcony filtrom I R. Skoro już wiemy, że są dwa rodzaje takich filtrów, ja akurat tutaj mam I R Pass, ale oczywiście w swoich zasobach również mam I R-Cut, a I R-Pass mam w kilku odmianach. Więc przejdźmy już do tego, o czym dziś mamy zająć się. I R-Pass to filtr przepuszczający podczerwień. Jego działanie polega na tym, że przepuszcza tylko promieniowanie podczerwone o, od określonej długości, a blokuje światło widzialne i krótsze fale. Efekt to kamera lub w niewielkim przypadku oko ludzkie rejestruje wyłącznie obraz w I R odpowiedniej długości. Zastosowanie filtra I R-Pass. Przede wszystkim astrofotografia planetarna i księżyca. Redukuje wpływ seeingu, lepsza ostrość, obserwacje przez pył. I R W wersji Pass przechodzi przez obłoki pyłowe, więc widać więcej struktur niewidocznych w świetle widzialnym. To dla obiektów głębokiego nieba. A szczególnie jeżeli ktoś lubi obserwować Wenus, to w I R można uchwycić szczegóły niewidoczne bez tego rodzaju filtra. Teraz więcej o filtrze I R-Cut, czyli to jest filtr odcinający podczerwień. Jego działanie polega na blokowaniu promieniowania podczerwonego i ultrafioletowego. Przepuszcza tylko światło widzialne, czyli światło od około czterystu do siedmiuset nanometrów. To jest ten zakres, który widzi ludzkie oko. Różne, y, podręczniki podają różne te zakresy. Nieraz jest to od trzystu osiemdziesięciu do siedmiuset pięćdziesięciu, ale przyjmuje się, że, jest, że oko ludzkie widzi od czterystu do siedmiuset nanometrów. Efekt? Y, obraz jest czystszy w zakresie widzialnym, bez takich, y, rozmazań, y, które mogą pochodzić od I R i U V, czyli od podczerwieni i ultrafioletu. Y, no i przede wszystkim zastosowanie to astrofotografia, e, kolorowymi kamerami. Konieczny, kiedy będziemy wykorzystywać, e, różnego rodzaju matryce, czy to C M O S, czy C C D. Ich, y, elektronika, ich konstrukcja jest czuła na I R, a optyka tele-, teleskopów nie skupia I R tak samo i po prostu gwiazdy będą wychodziły takie bardziej rozmyte. Więc ten filtr będzie poprawiał nam przede wszystkim kontrast, ostrość, yy, obserwowanych czy rejestrowanych obiektów. No i I R to również taki filtr, który bardzo często oznaczany jest literką L w zestawach L R G B. To jest tak zwany filtr luminacji, czyli pozbawia niechcianych długości fali, właśnie tych, które znajdują się na, y, krańcach zakresu widzialnego przez ludzkie oko. Jako że wiecie, że u mnie są bardzo często za i przeciw, ewentualnie tabelki, to dzisiaj będzie dużo tabelek. I oto pierwsza z nich, czyli podsumowanie, y, I R Pass kontra I R Cut. Różnice, zastosowanie i najważniejsze funkcjonalności. W skrócie, I R Pass to filtr, jeżeli chcemy oglądać, robić zdjęcia w podczerwieni. Oczywiście z tym oglądaniem, no to, mm, e, duży cudzysłów weźmy oglądanie w podczerwieni. I R-Cut, jeżeli chcemy się pozbyć podczerwieni i mieć czysty, widzialny obraz taki, jak powinno widzieć ludzkie oko. To najkrótsza różnica między tymi dwoma rodzajami filtrów I R, a teraz więcej o rodzajach filtrów I R Pass.
Najczęściej spotykane rodzaje filtrów I R-Pass to filtry od odpowiedniej długości fali. Będziecie zapewne spotykać się z filtrami I R-Pass sześćset osiemdziesiąt pięć nanometrów, osiemset pięćdziesiąt nanometrów i dziewięćset czterdzieści nanometrów. Przy czym ten ostatni bardzo, bardzo rzadko występuje w astronomii czy astrofotografii amatorskiej, raczej przeznaczony już jest dla zawodowców i tych, którzy z podczerwienią mają dużo więcej do czynienia niż my w amatorskich obserwacjach czy w amatorskich astrofotografiach. A teraz już szczegółowo o każdym z tych trzech rodzajów filtrów I R-Pass. Oczywiście zaczynamy od bardzo popularnego sześćset osiemdziesiąt pięć nanometrów. Przepuszcza światło od około sześćset osiemdziesiąt pięć nanometrów wzwyż. Będziemy go wykorzystywać w astrofotografii planetarnej, szczególnie Mars, Jowisz, Saturn. Filtruje, e, krótsze fale, dzięki czemu mm, redukuje taki efekt falowania, pływania, taki obraz, którym mamy do czynienia przy nie najlepszym seeingu. Obrazy są najjaśniejsze z tych trzech filtrów, dlatego że odcina od sześćset osiemdziesiąt pięć wzwyż. Yy, automatycznie, jeżeli obrazy są jaśniejsze, pozwala na krótsze czasy ekspozycji, yy, a jeżeli będzie to astrofotografia planetarna, pozwala na wyższe F P S-y, yy, czyli klatki w kamerach planetarnych. Na Marsie będzie bardzo ładnie uwidaczniał struktury powierzchni, ciemniejsze obszary, jeżeli będzie Mars blisko Ziemi, będzie również pozwalał na obserwację na przykład czap polarnych. Na Jowiszu i Saturnie poprawia kontrast pasów i sfer, jakie występują na tych planetach. Bardzo przydatny jest I R-Pass sześćset osiemdziesiąt pięć przy astrofotografii Księżyca. Uspokaja obraz przy nie najlepszym seeingu i przy dużych teleskopach, gdzie one bardziej wrażliwe są na właśnie wszystkie problemy związane z seeingiem. Rewelacyjny, jeżeli chodzi o mm, astrofotografię wysokich rozdzielczości. Ja akurat tutaj mam sześćset osiemdziesiąt pięć Antli i powiem Wam, że tym filtrem jestem w stanie robić astrofotografię Księżyca nawet przy dość jasnym niebie, jeżeli jeszcze nie jest całkiem ciemno. Wychodzi Księżyc rewelacyjnie, stosując filtr właśnie sześćset osiemdziesiąt pięć nanometrów.
Kolejny rodzaj filtra I R Pass to osiemset pięćdziesiąt nanometrów. No i tutaj w astrofotografii będziemy mieli zastosowanie również planetarne. Obraz będzie trochę ciemniejszy niż w przypadku poprzedniego, czyli sześćset pięćdziesiątki, ale będzie jeszcze bardziej stabilny i jeszcze mniej będzie wpływał seeing na obraz, jaki będziemy otrzymywać. Na Marsie będzie powierzchnia lepiej widoczna, nawet podczas tak zwanych burz pyłowych marsjańskich. Przy czym musicie mieć pełną świadomość, że ten obraz będzie już ciemniejszy niż w przypadku poprzedniego rodzaju filtru. Na Wenus pomaga w rejestrowaniu powierzchni pod chmurami, szczególnie jeżeli kamery będą bardzo czułe na I R, czyli są kamerami czułymi właśnie w tej długości fali. Jeżeli chodzi o Księżyc, idealna sprawa w czasie słabego seeingu uzyskuje się bardzo gładki, ostry obraz. Ten filtr również możemy stosować przy obiektach głębokiego nieba. Może być używany w astrofotografii gwiazd przez obłoki pyłowe. Tutaj właśnie I R osiemset pięćdziesiąt będzie pomagał nam w rejestracji takich obrazów. Na razie nie wspominam o wizualnych obserwacjach w przypadku I R Pass. To zbiorę praktycznie w jednym podsumowaniu na końcu. Ostatni, czyli I R Pass dziewięćset czterdzieści nanometry, raczej niedostępny dla amatorów. Ja powiem szczerze, jeden jedyny raz widziałem w ogóle taki filtr w ofercie, nigdy nie miałem go w ręku, nigdy przez niego nie obserwowałem. Więc tutaj posiłkuję się tym, co podają książki i mądrzejsi ode mnie. Do astrofotografii planetarnej i księżycowej bardzo dobry, szczególnie przy słabym seeingu. Ten seeing już ma wtedy niewielki wpływ na to. Niestety filtr jest bardzo ciemny, co automatycznie wyklucza dużą część kamer, szczególnie C M O S-owych. Lepsze dla tego rodzaju fal już są kamery C C D, które są w tej chwili bardzo rzadko spotykane albo rzadziej spotykane w astronomii amatorskiej. Tutaj jednak królują C M O S-y. Na tym budowane jest teraz no chyba dziewięćdziesiąt procent wszystkich dostępnych kamer na rynku. No i tutaj czas by było coś powiedzieć o zastosowaniu filtrów I R Pass do obserwacji wizualnych. Krótko, raczej nie będziemy ich w ogóle stosować, niezależnie od rodzaju. Jedyny filtr, który może choć trochę przydać się, to ten o fali sześćset osiemdziesiąt pięć. Niestety pozostałe z uwagi na budowę ludzkiego oka kompletnie nie będą przydatne w obserwacjach wizualnych, a zarazem filtr sześćset nanometrów również już będzie na pewnej tej niewielkiej granicy, którą ludzkie oko rejestruje. Dlatego tych filtrów nie będziemy stosować w obserwacjach wizualnych. Do tego dużo lepszy jest filtr I R-Cut. No i obiecana kolejna podsumowująca tabelka. Tutaj macie już z wyszczególnionymi filtrami zarówno I R-Pass, jak i I R-Cut. Wszystkie informacje, czyli zakres przepuszczania, astrofotografia, no i obserwacje wizualne, które praktycznie przy tych filtrach nie mają wielkiego znaczenia. Naprawdę znaczenie to jest bardzo szczątkowe. No i w skrócie podsumowanie. Jeżeli astrofotografia planetarna, astrofotografia Księżyca, najlepiej I R-Pass sześćset osiemdziesiąt pięć lub osiemset pięćdziesiąt, które są dostępne dla nas jak najbardziej. Astrofotografia kolorowa, szczególnie głębokiego nieba, tutaj obowiązkowo z prostych filtrów I R-Cut. Obserwacje wizualne, te filtry raczej sobie darujcie. Nie będą miały wielkiego znaczenia przy obserwacjach wizualnych. Tutaj lepiej zastosować zupełnie inne filtry. To tyle dziś o filtrach I R. Mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniła się Wam sytuacja. Może nie do końca wszyscy wiedzieli, że istnieją dwa rodzaje tych filtrów, a i filtry I R-Pass mają kolejne odmiany, więc dzisiaj już będziecie wiedzieli, czego szukać i gdzie stosować poszczególne rodzaje filtrów. Ja powiem szczerze, że przy obserwacjach, albo raczej przy astrofotografii kamerami kolorowymi bardzo lubię używać filtrów I R-Pass, szczególnie przy Księżycu. Tutaj ten efekt jest naprawdę super i tak jak już wspominałem, ta sześćset osiemdziesiąt pięć moja potrafi robić bardzo ładne awiki, nawet przy jasnym tle księżycowym. I na zakończenie dzisiejszego materiału, jak zawsze, prośba o subskrypcję, prośba o to, abyśmy razem rozwijali ten kanał właśnie poprzez jego propagację, lajki, subskrypcje. Czekam również na Wasze komentarze. No i oczywiście prośba do tych, którzy chcą mnie wesprzeć. Zapraszam, zachęcam. Patronite kropka p l łamane przez Moja Astronomia. Tam czekam na Was. Liczę na wsparcie, liczę na kolejnych nowych patronów, abyśmy mogli razem pogłębiać wiedzę astronomiczną, razem wspólnie rozwijać się, propagować astronomię i cieszyć się z pięknego nocnego nieba.
Dziękuję serdecznie. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l.